Hej, hej, siemanko, witajcie. Ja jestem Karo, a to jest kolejny odcinek z FIFA Ultimate Team. No, jesteśmy już w szóstej lidze. Awansowaliśmy, no niestety nie udało nam się zdobyć mistrzostwa, ale sądzę, że i tak nie jest najgorzej, jak na moje umiejętności. Dobra. Chcę wam pokazać mój skład i takie drobne zmiany, drobne, na lewej obronie. Mianowicie tutaj za mojego Jose Enrique kupiłem sobie szybkiego i jakże szybkiego, bo aż 92 tempa Jordi Albę. <clears throat> Sądzę, że ten skład no fajnie się tutaj zaczyna prezentować coraz lepiej. Więc może bez zbędnego komentarza przystąpimy do... Tak, przystąpimy do... Co ja robię? Do meczu. Tego jeszcze może sobie sprawdzę szybko tą kondycję moich zawodników. Nie, ale sądzę, że jest na dobrym poziomie. No tak, tylko tutaj troszeczkę Sanchez i Negredo. To jest Negredo? Chyba tak. Są zmęczeni, więc ich zmienię zaraz w połowie meczu. I chcę wam powiedzieć tak. Mecz będzie dalej. Mecz będzie komentowany przez podstawowych komentatorów w tej FIFA, czyli nie przeze mnie, ponieważ <clears throat> przepraszam, ponieważ ja wolałbym się tutaj skoncentrować na tych meczach, a gdy komentuję, no to to jest takie troszeczkę, znaczy gorzej mi się po prostu trochę gra. No i proszę, zobaczcie, skład pod ligę niemiecką: Hummels, no i ten Neuer, Lewandowski, Błaszczykowski, Piszczek, nowo zarąbiście, Gündogan. No ostro, ostro jest. Lubię takie mecze, w których są wyzwania, w których trzeba zagrać na wysokim poziomie. No ale chwila. Przecież włączyłem głos. No, czyli znowu coś poszło nie tak chyba, nie? Aha, może nie wyłączyłem sobie tak. No dobra, cóż. Ten mecz jeszcze rozegramy tak kiedyś. <clears throat> Przepraszam, przepraszam, przepraszam was. No ale troszeczkę tak gardło mam zachrypnięte. No, szybkość Błaszczykowskiego, no i jego technika tutaj będzie nam pewnie sprawiała dużo problemów.
No, ile zamieszania tutaj jest. Oj. Łap to! Pepe Reina! Dobra, rozegranie tutaj do Llorente. Na drugie skrzydełko. I pięknie tutaj jedziemy do Carvajala. Mamy rzut z autu. Song. Tutaj się pokazuje nam Jordi Alba. Właśnie, Jordi Alba. Aj, pięknie tutaj Villa uderzył z główki, ale Neuer, no ciężko go będzie pokonać takimi strzałami. No proszę, poprzeczka. Czyli mamy tutaj taką jakby wiadomość, że możemy tutaj spokojnie wrzucać na główki, tylko jest jedna też zła, że tam broni Neuer, czyli bramkarz, którego jest ciężko pokonać w taki sposób. No ale cóż, trzeba się tutaj starać. Piqué, może tutaj zagrajmy sobie do bramkarza, uspokójmy tą grę. Puyol. No i mamy out. Na drugie skrzydło trzeba tak, muszę chyba tak częściej rozciągać tą grę. Dobra, teraz tutaj. No, nie będzie tak łatwo przejść tych obrońców. Minąć. No i teraz troszeczkę nieudane dośrodkowanie. Ale tutaj świetnie Puyol czujny. I no nie celi nawet strzał nie padł, nie padł czysto w pole, w co? Nie padł, nie uderzyłem czysto na bramkę nawet. Świetnie tutaj Pepe Reina. Popisał się w sytuacji sam na sam. I gramy tutaj góra, tutaj może teraz tak. Już obrońcy zdążyli się ustawić i musiałem wycofać piłkę.
Dobra, to nie. Oj, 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 tutaj się skomplikowana troszeczkę sytuacja. No właśnie. Sądzę, że to jeszcze nie jest szczyt umiejętności Lewandowskiego. Przejmiemy piłkę? Nie. Nie wiem, czy tam był Reus, chyba nie było, o ile pamiętam. Bo gdyby był, no grałem z takimi składami, nawet chyba ostatni mecz, w którym właśnie był Reus, Götze. To są zawodnicy, no, którzy napędzają tę drużyny. Trochę nam się tam skomplikowała sytuacja pod polem karnym, ależ tutaj oby to był mecz, oby to był mecz Pepe Reiny. No dobrze, dobre ustawienie tutaj mojego bramkarza. Grajmy tutaj góra, bo tam widzę puste miejsce. No ciężko, ciężko się przebić. Przynajmniej dla mnie. Przez tą jakże mocną obronę. A tracimy tak troszeczkę w dziwny sposób tą piłkę. Tutaj sobie zagramy pyk. I teraz może David Villa i... Co tutaj się będzie? No nic. Jakże spektakularna interwencja Neuera. I może teraz... No jednak nie. Jak widzieliście, strzał szedł czysto w pole, w bramkę. No ale Neuer no takie rzeczy broni. No i dobra, będziemy mieli rzut rożny. Właśnie może tutaj w tych główkach... No nie. Źle sobie tutaj pokierowałem. No i stracimy piłkę po nieudanym driblingu V, ale nadal się będziemy przy niej utrzymywać.
No i tutaj może zagrajmy jednak tego i tego naszego bramkarza i niech on tutaj coś spróbuje wykopać i wtedy może coś skontrujemy. No ale jednak mój plan nie powiódł się. Jak widzicie, co tam było? Myślałem, że posiadanie piłki. Sądzę, że będziemy mieli raczej duże posiadanie piłki, gdyż raczej to my jesteśmy, raczej to my nią tutaj częściej rozporządzamy. No i teraz wykopać i pewnie będzie zakończenie pierwszej połowy. No tak. Jak mogę podsumować tę pierwszą połowę? No nie padła żadna bramka, były tam dobre sytuacje, no ale dzięki klasie, wielkiej klasie Neuera nie udało nam się umieścić piłki w siatce. Oczywiście przeciwnik też nie pozostawał dłużny i zagrażał naszej bramce w dość taki nieraz bardzo groźny sposób. Jak widzicie, posiadanie piłki no jest wręcz druzgocące. 71% moje. 71% mojego posiadania piłki. No ale sądzę, że w drugiej połowie powinniśmy zagrać troszeczkę odważniej, gdyż nie ma to jak rozpocząć pierwszy mecz w szóstej lidze od zwycięstwa. Tam ja bym to troszeczkę inaczej rozegrał na jego miejscu, gdyż postarałbym się tam zagrać, a nie tak, gdyż postarałbym się tam zagrać raczej no to przeciwne skrzydło, no ale cóż. Dla mnie nawet lepiej. Dobra. I tutaj może uspokójmy tą teraz grę. No nie, nie, nie. Nie tak. No i teraz Negredo na dobrej... Aj, spalony. Coś tak właśnie czułem, ale zobaczmy jaki. No jest, jest spalony. Nie podlega to żadnej dyskusji.
A, dobre podanie. Gdyby tylko było bardziej dokładne, to sądzę, że naprawdę mógłby po tym właśnie podaniu paść gol. Nie, o, teraz może Sanchez, może, ale niestety właśnie spróbujmy teraz, no nic. 60. minuta i tutaj sobie raczej będę próbował wprowadzić zmiany. No i świetna interwencja tutaj Neuera, ale chcę powiedzieć, że i także Negredo się popisał świetnym strzałem. Sprawdzę sobie oczywiście Sanchez i tutaj nie podlega dyskusji, że wprowadzimy za niego Wele. Zmęczony jest także Negredo, ale jego wolałbym pozostawić tutaj troszeczkę dłużej. I co jeszcze tutaj chciałbym wprowadzić? Chciałbym wprowadzić Isco za Isco i Illarramendiego i Ben Ata za Songa. Dobra, myślę, że te zmiany są dosyć dobre. Ciekawe, co przyniosą do naszej gry. Co wniosą. I może teraz, no nie. Dobra, tutaj. A i nasza piłka tak. Taki dribbling, troszeczkę driblingu. Jesteśmy teraz w czasie tutaj konstruowania akcji, no ale niestety tracimy piłkę. Jak mówiłem, nie będę tutaj zbyt dużo mówił, ponieważ wolę się tak bardziej skoncentrować tutaj no właśnie na nagraniu i... No właśnie. Lewandowski. Na niego trzeba uważać, no jest to napastnik, który już jest tak świetnie, ma takie świetne umiejętności, że w takich sytuacjach nie pozostawia bramkarzom żadnej nadziei na to, że nie padnie bramka.
Dobra, koniec tego zlecenia. Musimy tutaj ewidentnie zaatakować, ponieważ tracimy bramkę, a ostatnie moje mecze kończyły się takimi dość... I teraz z pierwszej piłki Negredo. Oh. Przepis na sukces? Kupcie sobie Neuera. Tak, kupcie sobie Neuera. Co to było? Co to było? No i znowu takie troszeczkę... Sądzę, że jednak Felipe Santana. Nie, ja i tak będę grał do końca, tak jak mówię. Tylko że teraz... Nie no. Tylko że teraz ta sytuacja będzie troszeczkę bardziej skomplikowana, ponieważ aby wygrać, muszę strzelić tylko 3 bramki spokojnie, a mam na to jakieś... Oj, no, wychodź, bramkarz! No. A mam na to tylko jakieś 15 minut. Oczywiście w Fifie. Fifowego czasu, jakbym to powiedział. No co to jest? Dlaczego to było aż tak... Znaczy, dlaczego ten Negredo tam jakoś nie postarał się... I może teraz! Ależ nam dzisiaj nie sprzyja szczęście. No i mamy teraz rzut rożny. Mamy? Mamy. Dobra, świetnie. Szykuje się bardzo Co teraz? No strzel to! Bardzo ostra tutaj taka końcówka tego spotkania. Czemu tak nie gram od początku? Ja się pytam. Samego siebie już. <laughs> Spalony! Dlaczego? Czułem, że tam będzie spalony, ale... Muszę grać właśnie tak agresywnie troszeczkę. Chodzi w sensie agresywniej, że więcej tych akcji, tak mocniej to robić, nie bawić się tą piłką. Bo teraz się tak właśnie, ostatnie moje dwa mecze to się tak bawię tą piłką właśnie. No i widzimy tego rezultaty.
Z wyniku 0-0 nagle dostaję 2. Przegrywam dwoma bramkami. I chociaż teraz może jakaś spektakularna bramka Negredo. No to jest spektakularne pudło. Lewandowski oddał 3 strzały, strzelił jedną bramkę. Negredo 8, strzelił, nie strzelił. No i koniec spotkania. Jak mogę to podsumować? Może lepiej tego nie podsumowywać. Przeważałem w meczu. Przeciwnik puścił dwie kontry, chyba jedna z rzutu rożnego, tam była bramka. A ja chciałem sobie zobaczyć, a tutaj są statystyki, ok, posiadanie piłki, no 65%. Jeżeli ma się 65%, to ja się pytam, jak można przegrać. No ale jednak można. No dobra. To był nasz pierwszy mecz. Zaczęliśmy od porażki, więc nie jest za ciekawie. Sprawdzę sobie jeszcze, jak wygląda sytuacja mojej drużyny po tym meczu i sądzę, że będę musiał kupić oczywiście kontrakt, ale również i także <laughs> kondycję. Nie dla jednej, dla całej drużyny właśnie. Nie dla jednego zawodnika, tylko dla całej drużyny. Jednorazowe, kondycja. Dobra. O 20% 20 punktów, czy tam coś. A to jest, chociaż tutaj 1300. Kupujemy to i przydzielamy to naszej drużynie. Raczej zawsze staram się kupywać plus 30, ponieważ no, nie będę się tutaj cacał. Wolę mieć naładowaną w większości na full. Na full kondycję. Nie. No i sprawdźmy, jak to teraz wygląda. No świetnie, tutaj większość zawodników ma 99 kondycji. Jedynie kto nie ma, to Sanchez i Sanchez. A tutaj, no tutaj też Illarramendi, Varan. Właśnie mam Varana. Może go wpuszczę kiedyś. Wpuszczę go kiedyś.
Może już niebawem. Przede wszystkim już wiem, jak muszę się postarać grać, więc to już jest koniec tego odcinka. Więc proszę Was, może subskrybujcie, komentujcie, no i oczywiście ta łapeczka w górę też miło wpływa. Miło wpływa. Też zachęca mnie do tworzenia kolejnych filmów, więc do zobaczenia.